P patologiczna wieprzowina.
Jestem świnka Jessica. To mój młodszy brat Brian. To moja matka Grażynka. A to mój ojciec Janusz.
Freestyle na rejonie.
Freestyle, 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 freestyle.
Freestyle, freestyle, freestyle. Wygram bitwę.
Śnij dalej. Rozbiję wszystkich, łącznie z tobą.
Zdrowo, Pepo cię pojeb... Chyba jest jedna.
Zgadzam się, ale ty aspirujesz co najwyżej na klauna.
Dobra, niech ci będzie. Mogą być dwie królowe. Masz!
Słuchaj, słoniu, dziś się sprawdzimy. Poustawiam cię jak te klocki.
Wszyscy cię poskładamy. Na placu zaraz po dzwonku.
Szykuj się na bitwę, długa trąbo. Zobaczysz, jak się freestyluje na rejonie. Ik ostatni do kompletu.
Gnoju, nie chcę słyszeć o żadnych pojedynkach w mojej szkole.
Skoro tak postanowiliście, frajerzy, zapraszam w takiej kolejności. Nie da.
Jebane.
Dawaj na zewnątrz, typie.
Dawaj na zewnątrz, typie.
Zjedzą cię na śniadanie. Niemniej życzę powodzenia.
Wyluzuj.
Żeby nie było, że nie ostrzegałam.
Dawaj, kasztanie, ile mamy czekać?
Peppa wraz z grupą mają zamiar pokonać słonia w bitwie na freestyle.
King Tytuł, wielki słonia dupę, będzie pisał tablet wielki komputer.
Ja
Ale to jest duże gówno.
ale się
I co, frajerze?
Mu padła kopara, co teraz zrobi? Faktycznie wysoki poziom tu macie.
Było się wychylać, słoniu?
W takim razie nie podskakuj.
Bynajmniej nie zamierzam się poddawać.